Wysokie góry i odziane lasy, jako rad na was patrzę, a swe czasy młodsze wspominam, które tu zostały, kiedy na statek człowiek mało dbały. Gdziem po tym nie był, czegom nie skosztował. Jażem przez morze głębokie żeglował, jażem Francuzy, ja Niemce, ja Włochy, jażem nawiedził Sybillinę lochy. Dziś żak spokojny, jutro przypasany do miecza rycerz. Dziś międzydworzany w pańskim pałacu, jutro zasie cichy ksiądz w kapitule, tylko że nie z mnichy w szarej kapicy, a z dwojakim płatem. I to czemu nic, jesliże opatem. Taki był Proteus, mieniąc się to w smoka, to w deszcz, to w ogień, to w barwę obłoka. Dalej co będzie? Srebrne w głowie nici, a ja z tym trzymam, kto co w czas uchwyci.